Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo pięknie i serdecznie, kochani, na kartach dnia. I moi drodzy, startujemy od baranka. Co też dzisiejszy dzień dla baranka chcę pokazać? Kochani, baran w dniu dzisiejszym zwycięża. Cokolwiek by dzisiaj, za cokolwiek by się baran nie wziął, moi drodzy, ma kartę zwycięstwa, a więc po prostu kartę sukcesu, spełnienia i zadowolenia. Będziecie dzisiaj z siebie, drogie barany, zadowolone, będziecie szczęśliwe, będziecie dzisiaj mieć takie poczucie, królowa może być tylko jedna, czy też król, tak? Innymi słowy, powiedzie Wam się to, za co się dzisiaj zabierzecie, więc kochani, warto sobie dzisiaj wyznaczać jakiekolwiek cele. No to zobaczmy, co u byka. Byk, moi drodzy, dzisiaj 10 monet. <laughs> Kochani, no też cudownie, dlatego że dziesiątka monet to jest również karta sukcesu, spełnienia, zadowolenia, obfitości, moi drodzy, zysku, a więc cokolwiek byście nie robili, czy też w ogóle, załóżmy, to ten zysk tutaj dzisiaj nadchodzi, taka sytuacja, mam wszystko, mam to, tak, nie wiem, przyszło do mnie to, co chciałam, zyskałam to, czy tamto, czy siamto, czy owamto. Kochani, nie tylko w sferze materialnej, tylko ogólnie, tak? Możemy mieć takie poczucie. Dziesiątka monetowa to jest również karta, kochani, rodziny, najlepszych przyjaciół, poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji, moi drodzy, więc tego typu dzisiaj efekty. Byk spodziewa się, troszeczkę zrobimy sobie taką nakładkę, bo nie zmieszczę się. Byk spodziewa się dzisiaj ze strony dnia dzisiejszego. No to co na to wszystko bliźnięta? Bliźnięta, moi drodzy, dzisiaj, Boże kochane, muszę kurczę, wiecie co, chyba okulary zakładać do tych kart. 8 mieczy, kochani, 8 mieczy to jest karta pułapki, w którą sami się wpędzamy. Takie negatywne myślenie. Moi drodzy, wy proszę tego nie robić. Wiecie co, najgorsze, co możemy sobie zafundować, to takie właśnie wpieprzanie sobie do głowy, słuchajcie, tego, że coś nie wyjdzie, że coś nie pójdzie, że coś będzie nie tak, tak? Albo też tudzież, że na pewno jest tak, albo na pewno jest siak, ale nie mamy na to faktów. I 8 mieczy pokazuje takie swoistego rodzaju samodzielne więzienie myślowe, w które my sobie, do którego my tutaj, że tak powiem, sami się, słuchajcie, wkładamy. I innymi słowy, moi drodzy, może też tak być, że zwyczajnie wy samodzielnie dzisiaj na własną rękę stwierdzicie, a dobra, co mi tam szkodzi, mogę się dzisiaj pomartwić. No, bliźnięta, nie róbcie tego. Co na to raki? A raki, moi drodzy, dzisiaj karta księżyca, a więc karta niejasności, karta tajemnic, karta jakiejś sytuacji, w której raki zechcą dzisiaj, że tak powiem, mieć nieco zacieniony umysł, albo też, że dzisiaj pewne rzeczy mogą być dla was niezrozumiałe bądź niejasne. Możecie powiedzieć, nie, nie wiem, co ja mam myśleć. No kurczę, nie wiem, co tam jest, nie wiem, o co tu chodzi, tak? Tego typu rzeczy. Względnie możecie się czegoś bać albo obawiać, dobra, bać, lękać i tego typu historie, kochani, bo może też tak być, że coś może was napawać lekkim niepokojem czy lekkim strachem, co niektórzy, moi kochani, mogą się tutaj objawić w sferze tęsknoty. Możecie mieć poczucie ogromnej tęsknoty za kimś, za czymś, za jakąś sytuacją, nieważne, ale księżyc również takie klimaty nam będzie pokazywał.
No to co u lwa? Lew. Lew, moi drodzy, dzisiaj karta 10 kielichów. Bardzo pięknie. To jest również, moi drodzy, karta, przepraszam, dwóch kielichów, sorry. Dwóch kielichów, więc karta związku, karta miłości, kochani, karta tak naprawdę cudownego spędzania czasu we dwójkę razem, z kim tam byście nie mieli się tego czasu spędzać. Karta porozumień, kochani, wszelakich, nawet takich biznesowych, tak, bo to jest zawsze taki klimat, w którym my po prostu zwyczajnie dogadujemy się z drugą osobą, chcemy wspólnie tego samego i mówimy, dobra, to jest fajne, to jest zajebiste, idę z tobą dalej. Więc być może lew pod kątem zawodowym będzie się dogadywał. Jeśli dzisiaj zawodowe klimaty w ogóle odpadną, to będziecie mieć bardzo dobry czas z drugą połową, moi drodzy, bo to jest karta związku, miłości, przyjaźni też, moi drodzy, więc być może te klimaty z jakimiś przyjaciółmi będą również. Panienka. A panienka, kochani, ma dzisiaj kartę troszeczkę przemęczenia, moi drodzy, przytłoczenia jakimiś sprawami, bo dziesiątka buławowa pokazuje, moi drodzy, zazwyczaj sytuację, w której mamy za dużo na głowie, za dużo na własnych barkach, za dużo obowiązków. Możecie odczuwać, kochani, dzisiaj zmęczenie pracą fizyczną. Czyli załóżmy, będziecie coś robić i o, już nie mam siły. Ale moi drodzy, nie tylko praca fizyczna, mogą pewne problemy, które macie gdzieś w swoich własnych życiach, was już za bardzo ciążyć, za bardzo was przytłaczać. Starajmy się te problemy rozwiązywać, tak, ku temu, żeby po prostu było wam lepiej, wygodniej, żebyście już, że tak powiem, o pewnych perypetiach życiowych nie myśleli, kochani. Żebyście znaleźli na to wszystko jakieś tam rozwiązanie. Więc tutaj jakby też zachęcam do tego typu historii. Wagi. Waga ma dzisiaj kartę koła fortuny. Słuchajcie, bardzo piękna karta, bo ona pokazuje tak naprawdę łut szczęścia, kochani. Pokazuje sytuację, w której wszystko toczy się tak, jakbyśmy sobie <clears throat> tego chcieli, bądź też, no zaraz mi głos siądzie, <clears throat> bądź też wymarzyli, bo to jest karta koła fortuny, a więc wszystko kręci się we właściwą stronę, wszystko kręci się z jakimś zyskiem być może dla was. Pewne sprawy nabierają obrotu, moi drodzy, zaczynają się rozkręcać, więc możecie takie mieć dzisiaj poczucie właśnie takiego rozkręcania, takiego pójścia naprzód, takiego jakby toczenia się sytuacji, bądź też zatoczenia się biegu historii, więc być może też dzisiaj coś potoczy się po waszej myśli albo zacznie się toczyć tak, jak miało się toczyć, moi drodzy. Miejmy to też na uwadze. Karta karmiczna też, więc tutaj też pewne rzeczy muszą się tak zadziać. Skorpiony.
Słuchajcie, karta początku nowej drogi, bo karta głupca zawsze daje nowy start, nowe początki. I możecie, moi drodzy, albo w takie nowe początki wchodzić, zaczynać nowe zadania, zaczynać jakieś nowe tematy, nowe sprawy, ale może też tak być, że będziecie o tych tematach dyskutować i rozmawiać, o nowym starcie, zaczynaniu wszystkiego od zera. I tutaj pozdrawiam serdecznie Konrada, który zapewne tego typu klimaty może omawiać w dniu dzisiejszym. Moi drodzy, albo też zwyczajnie karta dziecka, a więc to dziecko dzisiaj, dla tych osób, dla tych skorpionów, które posiadają dzieci, może dawać, kochani, po prostu klimat, w którym w dniu dzisiejszym to dziecko będzie dla nas priorytetem. Poza tym, moi drodzy, jeśli byśmy tu mieli odrzucić wszystko to, co powiedziałam, bardzo fajny, radosny klimat, kochani, spontaniczność, radość, uśmiech, zachwycanie się i cieszenie się tak naprawdę drobiazgami, bo głupiec taki jest, więc moi drodzy, cieszmy się. No to co u strzelca? Słuchajcie, strzelec dzisiaj będzie miał poczucie, dziewiątka monetowa, poczucie, jestem zadowolona z tego, co mam. 9 monet to jest taka karta, mam wszystko, cieszę się z tego, co mam, to jest moje, weszłam w posiadanie czegoś albo kupiłam coś, mam coś, posiadam coś, tak? I zadowala mnie to, tak? Jestem szczęśliwa, że zyskałam to, co chciałam zyskać. Więc strzelec, moi drodzy, dzisiaj może mieć takie właśnie poczucie, w którym po prostu będzie się cieszył z tego, co ma. Moi drodzy, może też tak być, że w dniu dzisiejszym po prostu coś się wydarzy, coś przyjdzie, wiadomość nawet jakaś, słuchajcie, cokolwiek i wy będziecie się cieszyć, o, mam to, kurczę, super, udało mi się to załatwić, udało mi się to pozyskać, udało mi się dostać taką, a nie inną wiedzę, bo to niekoniecznie musi być w sferze materialnej, tak? Więc, ale ogólne takie poczucie zadowolenia, że wszystko idzie po waszej myśli. No to dobra, oto koziorożce. A koziorożce właśnie, moi kochani, dzisiaj mogą spodziewać się wiadomości, dlatego że rycerz monetowy bardzo często je przynosi. Moi drodzy, niekoniecznie tylko typowo wiadomości na zasadzie, że kumpela się do was, wiecie, tam odezwie czy coś, czy jakiś mail przyjdzie, czy list, czy cokolwiek. To może być przyniesienie wam czegoś, za czym czekacie. Nawet głupi kurier, który po prostu dzisiaj się w końcu dowlecze i przyniesie wam paczkę, czy też tudzież no to, za czym po prostu zwyczajnie czekacie. Ale to jest ogólnie taki przekaz różnych wiadomości, słuchajcie, i pewnych spraw, że ktoś być może dzisiaj, za czym bardzo czekałyście, bo rycerz monetowy, kochani, on się nie spieszy, on nie leci, on nie gna. Coś może też wymagało czasu, żebyście mogły coś dostać albo otrzymać, ale w dniu dzisiejszym w końcu może taka sytuacja zaistnieć. Może też tak być, kochani, pamiętajmy o odwracaniu energii, że to wy komuś w końcu zbierzecie się na odwagę czy też na siłę, żeby coś przekazać, żeby coś dostarczyć, żeby coś dać, tak? Wodniki.
Wodniki, kochani, karta karmiczna pojawia mi się, ale również karta mówiąca, słuchajcie, o zamykaniu starych drzwi i otwieraniu się całym sobą na coś nowego. I tutaj Madziula. Tak? Wiemy, o co chodzi, to znaczy Madzia wie, o co chodzi, a natomiast pozostałe wodniki, kochani, no zwyczajnie, wy macie jakby gdzieś tam w głowie, albo możecie po prostu dzisiaj mieć taką jakby tendencję do tego, ja już do tego nie będę wracać, tak? Nie chcę już do tego wracać, zamykam stare drzwi, jestem gotowa na otworzenie się na nowe możliwości. I co niektóre wodniki, kochani, do tego będą dążyć, bo karta szóstki mieczy pokazuje, chcę iść do przodu, chcę rozpocząć coś nowego, chcę już nie patrzeć na to, co było wstecz, otwieram się na nowe możliwości. Więc moi drodzy, na jakieś nowe możliwości wodniki się otwierają. No i co na to wszystko ryba? A ryba, moi drodzy, dzisiaj będzie lekko znudzona, lekko powiedziałabym, taka obojętna na wszystko. To jest taka karta, w której po prostu my jesteśmy, o, taki ten dzień jest jak flaki z olejem, nic się nie dzieje, nic mnie nie cieszy, Boże kochany. Możecie mieć taki klimat, moje drogie ryby, po prostu zwyczajnie takiego marazmu, który może was dzisiaj ogarnąć, moi drodzy. Cztery kielichy bardzo często też pokazują taką sytuację, że wy byście chcieli komuś coś dać, ale druga strona tego nie chce. Albo chcielibyście, żeby w waszym życiu emocjonalnym coś się zadziało, ale widzicie, że nie ma odzewu. Względnie może tak być, że ktoś od was by tego chciał. Weź stary, pobudź się do życia, czy tam stara, kurde, trzeba żyć, trzeba to. A ryba, a sorry batory, ale niestety nie chce mi się. Po prostu zwyczajnie nie chce mi się. I moi drodzy, w tych wszystkich klimatach, ale też i w tym, żebyście dzisiaj spędzili naprawdę mega cudowny dzień, nie patrząc na te karty, kochani, bo to są tylko karty. Życzę wam, żeby ten dzień potoczył się właśnie cudownie i szczęśliwie, kochani. Buziaki.